Szanowni Państwo, zwracam się do wszystkich tutaj obecnych, do rodziców, nauczycieli, gości, no przede wszystkim do Was, drodzy uczniowie naszego liceum. To wielki zaszczyt dzisiaj z Wami być na tym balu, balu studniówkowym. Dzisiejszy wieczór jest uroczysty nie tylko dla Was, ale też dla nauczycieli i całej społeczności szkolnej. Jest również szczególnie ważny dla mnie, bo jest to pierwsza studniówka, w której występuję jako dyrektor szkoły. I mam nadzieję, że do końca życia będę ją mile wspominać. To wielka radość móc z Wami dzielić tę wyjątkową chwilę, w której tak wyraźnie widać, że z nastolatków, Was, dzieci, którzy przekroczyli próg naszego liceum prawie 4 lata temu, staliście się dorosłymi ludźmi, pięknymi kobietami o urokliwym spojrzeniu, pięknym, przyciągającym wzrok urodzie i postawie, przystojnym mężczyzną, szlachetnym, z otwartymi umysłami i sercami. Moje serce, serca waszych nauczycieli i waszych rodziców dzisiaj rozpiera duma. Ale wiedzcie, że tak naprawdę każdego dnia jesteśmy z was dumni. Cieszymy się wami i tym, jak na naszych oczach zmieniacie się, dojrzewacie, dorastacie. My dorośli często nie potrafimy wyrazić słowami tego, co czujemy. Często wpadamy w formę, wpisujemy się w rolę narzuconą nam społecznie i mniej lub bardziej udolnie odgrywamy. Studniówka to jedna z takich form, która wymaga od nas określonych zachowań. Sposób ubierania się. To ta chwila, kiedy trzeba być w butach na weselu. Jakby powiedziała panna młoda ze znanego wam dramatu Wyspiańskiego. Ale jest to również moment, kiedy wchodząc w inną formę patosu, podniosłości, a potem rozluźnienia i dobrej zabawy, przełamujemy znaną z codzienności szkolnej formę nauczyciel-uczeń. Za chwilę odtańczycie poloneza. Taniec symboliczny, bo łączący pokolenia, łączący przeszłość z przyszłością. Taniec pełen dostojeństwa, ale i nadziei. My, wasi nauczyciele, powoli będziemy odchodzić w czas przeszły.
Nasza rola w waszym życiu powoli się kończy. A to przed wami przyszłość, w którą wprowadzamy was w pełni ufności, że to, co ważnego chcieliśmy wam przekazać, gdzieś w waszych sercach, umysłach zostanie i pomoże wam w samodzielnym życiu. Naprawdę przejmujemy się waszymi postępami w nauce, nadchodzącą maturą, ale innymi sprawami, w których chcielibyśmy wam pomóc. Studniówka kończy etap mówienia, że do matury jeszcze daleko. No nie. Zostało 88 dni. Ale pamiętajcie, matura to nic strasznego. Jestem przekonana, że jesteście bardzo dobrze przygotowani i na pewno zakończycie ją sukcesem. Patrząc na zaangażowanie organizatorów tego balu oraz na was wszystkich, nie mam wątpliwości, że ta studniówka będzie wyjątkowa. Niech ten wieczór będzie początkiem waszej prawdziwej dorosłości. Ale nie takiej z dowodu osobistego, ale odpowiedzialności za swoje życie i to, co dopiero przed wami. Myślę, że tego nauczyliście się w Koperniku. Bycie uczniem Kopernika w końcu zobowiązuje. Chcę podziękować wam w imieniu swoim, jak i wszystkich nauczycieli za ostatnie lata z wami. I dziękuję jeszcze raz, również w imieniu swoim i nauczycieli, za zaproszenie na waszą uroczystość. Życzę wszystkim dobrej zabawy. Studniówkę roku 2023 uważam za rozpoczętą.
Szanowny Panie Dyrektor, Szanowna Rado Pedagogiczna, Szanowni Rodzice, drodzy przyszli maturzyści, ja w imieniu Pana Starosty bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Jest to wydarzenie, na które wszyscy z niecierpliwością czekają, z wielką radością, tym bardziej jest mi miło i to dla mnie zaszczyt, że mogę wziąć z Państwem udział w tym wydarzeniu. Pozwólcie Państwo, że przeczytam list od Pana Starosty. Studniówka jest symbolem szybko mijającego czasu, którego finałem będzie najważniejsze dla młodzieży wydarzenie w dotychczasowym życiu, czyli egzamin dojrzałości. Drodzy maturzyści, wykorzystajcie ten wpływający czas tak, aby stać się dojrzałymi, odpowiedzialnymi ludźmi. Wyjdźcie śmiało na spotkanie przyszłości, znajdźcie w sobie chęć i potrzebę rozumienia świata i odwagę wyrażenia własnych poglądów. Życzymy Wam wspaniałych wyników maturalnych, by stanowiły one solidną podstawę sukcesów w rekrutacji na wymarzone studia. Rodzicom dziękujemy za wychowanie wspaniałego młodego pokolenia. Pani dyrektor i gronu nauczycielskiemu wdzięczni jesteśmy za zaangażowanie, kształtowanie postaw i przygotowanie młodzieży do egzaminu maturalnego.
A ja od siebie jeszcze życzę wszystkim Państwu wspaniałej, długiej zabawy do białego rana. Podpisali wicestarosta i starosta ostrowski. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. W imieniu rodziców tegorocznych maturzystów chciałabym gorąco przywitać wszystkich zebranych. Szanowni Państwo, wszystko ma gdzieś swój początek i zbiega się w jakimś punkcie. Nauka w Koperniczku dla naszych dzieci już niedługo się zakończy. Za przysłowiowe 100 dni przystąpią do egzaminu maturalnego i staną u progu dorosłego życia. Ruszą w cztery strony świata, aby realizować swoje plany i marzenia. Na drogę tę wezmą nie tylko otrzymaną wiedzę, ale także ducha tej szkoły. Szanowna dyrekcjo, drodzy pedagodzy, pragnę serdecznie podziękować za czas poświęcony na kształtowanie osobowości naszych dzieci. My, rodzice, jesteśmy świadomi, że to właśnie wy macie ogromny wpływ na to, jaką drogą w przyszłości podążą. Niegdyś coraz to nowi śmiałkowie szli w nieznane, przecierali drogi, zdobywali szczyty, przepływali oceany i osiągali, wydawałoby się, nieosiągalne cele. Dzięki Wam, drodzy nauczyciele, nasze dzieci takie marzenia i cele mogą realizować. To również od Was uczą się, jak być dobrymi i odpowiedzialnymi ludźmi. W tym miejscu szczególnie chcę podziękować wychowawcom, na których zawsze mogli liczyć, którzy otaczali ich swoją opieką i okazywali wsparcie. Dzisiejszego wieczoru, dzisiejszej nocy czeka je ten wyjątkowy bal. Bal, który pozostaje w pamięci człowieka na długie lata, jako jedno z wielu wzruszających i pięknych przeżyć szkoły średniej. Droga młodzieży, pamiętajcie, że sukces w dorosłym życiu można osiągnąć tylko własną pracą, wytrwałością w dążeniu do celu, a także wiarą, że często nawet najbardziej szalone marzenia mogą się spełnić. Wystarczy tylko tego bardzo chcieć. Życzę Wam spełnienia tych najskrytszych marzeń i zrealizowania wyznaczonych celów. Jednak dzisiaj jest ten wieczór, kiedy możecie zapomnieć o obowiązkach. Dzisiaj czeka Was wyjątkowy bal. Bal studniówkowy. Niech towarzyszy Wam dobry humor, bo to Wasza noc, niezwykła i wymarzona. My, rodzice, chcemy z podziwem patrzeć, jak wspaniale się bawicie. Młodzi, uśmiechnięci, beztroscy, a zarazem już dorośli i odpowiedzialni.
Życzę Wam, abyście z radością i odrobiną melancholii wracali kiedyś do wspomnień dzisiejszej nocy. W imieniu rodziców dziękuję szczególnie młodzieży, która aktywnie uczestniczyła w przygotowaniach do studniówki. Dzięki Waszym kreatywnym pomysłom i zaangażowaniu ten wieczór będzie magiczny i wyjątkowy, jak tajemniczy ogród, który stworzyliście. Pozwólcie Państwo, że na zakończenie podziękuję też wszystkim rodzicom, którzy tworzą komitet studniówkowy. To naprawdę zgrany team. Nie sposób wymienić wszystkich, więc powiem po prostu serdecznie dziękuję. Tak, to są brawa dla rodziców. A wszystkim zebranym życzę bardzo dobrej zabawy. Dziękuję.